Cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiaj pokażę Wam, co udało mi się zdobyć do kolekcji retro. Głównie to są sprzęty do retro P C, a więc trzy kom-, komputerki. Pierwszy to mamy na P G A trzysta siedemdziesiąt, ale niestety płyta jest bez A G P, a więc podmienię na inną płytę. Ale fajnie, bo jest w standardzie A T, zasilacz i obudowa. Drugi to jest cztery osiem sześć, karta V L B, Cirrus Logic. Oczywiście brakuje pamięci, dysków, ale to się pouzupełnia. Trzeci z komputerków jest to socket czterysta sześćdziesiąt dwa, a więc pewnie będzie jakiś duronik. Ten jest kompletny, w fajnym stanie. Karta graficzna, z tego co widzę, to jest T N T dwa szesnaście mega. Dobra. Oprócz tego udało mi się zdobyć dwie płyty główne. Jedna z nich to jest cztery osiem sześć. Jeszcze nie sprawdzana, nie czyszczona, ale fajnie, bo ma P C I i V L B. Druga płyta główna to jest Socket siedem, ale z nietypowym procesorem, bo to jest Pentium jeden dwieście megaherców jeszcze bez M M X-a, więc jeden z ostatnich procesorów, który nie posiada instrukcji M M X. I ta pła-, płytka już sprawdzałem, jest odpalona. No i nagramy odcinek, jaka jest wydajność. Oprócz tego wszystkiego udało mi się jeszcze znaleźć całe pudło różnych kart, napędów, a więc stację pięć dwadzieścia pięć do P C, dwa napędy Sidrom, Philipsa i L G. Mam nadzieję, że też będą sprawne. Później mamy tak, ka-, karta A T I Rage dwa C plus D V D na P C I. Tu mamy kartę z możliwością wkładania kart F C, kontroler plus karta. Też jeszcze nie sprawdzałem. Tutaj mamy GeForce'a czwórkę czterysta czterdzieści, sześćdziesiąt cztery megabajty. Parę dysków. Seagate cztery przecinek trzy gigabajta.
Tutaj mamy jakiegoś Fujitsu trzy gigabajty, Maxtora dwadzieścia gigabajtów. Tutaj mamy kartę na I S A, nawet nie wiem co to jest, ale się sprawdzi. Wygląda tak oby na V G A i wejście dziewięciopinowe. Tu znowu karta na A G P. I jest to GeForce dwa trzydzieści dwa megabajty. Tutaj karta dźwiękowa na P C I. Matroxik M G A na P C I. Podejrzewam, że to będzie wersja czteromegowa. Następ-, następny matroxik chyba ten sam, tylko bez tego rozszerzenia. Potestujemy. Dobra, co tam jeszcze mamy? Mamy jeszcze taką grafikę na A G P, ale niestety nie widać, co to jest. Yy, tutaj pisze, że to jest M sześćdziesiąt cztery Vanta. To coś takiego będzie, a więc T N T dwa. Okrojona wersja. No i jeszcze, co się najbardziej cieszę, udało mi się zdobyć kontroler SCSI z tasiemką na P C, P C I, a więc można będzie dyski SCSI pierwsze stare testować. A więc tak to wszystko wygląda, co udało się dzisiaj zdobyć. A czy dzisiaj? No przez cały tydzień praktycznie. A więc troszkę testów będzie. Dajcie znać, od czego mam zacząć. Pewnie po niedzieli już rzucę jakiś filmik z przetestowanych, sprawnych sprzętów. Może okazać się tak, że po prostu sprzęty będą nie działać, ale może się okazać, że wszystko będzie sprawne. To było na tyle. Dzięki, na razie, cześć.